Witam, z tej strony kanał Kanada dla Was, przepięknego Sunshine Coast. Słuchajcie, dzisiaj będzie coś dla rybaków. Wybiorę się na ryby i spróbuję złapać jakieś kraby, żeby pokazać Wam, o co chodzi. Wybiorę się tam, tam jest taki pomost. Tam zawsze jest pomost, ale teraz zrobili takie przedłużenie w głąb oceanu i tam właśnie będę łapał. Tam też wczoraj spotkałem jakichś Rusków. Łapali, słuchajcie, flądrę na kurczaka, także <laughs> tutaj wszystko, co można złapać w, Bryty- w brytyjskiej Kolumbii, w oceanie, uwielbia kurczaka, naprawdę, bo ostatnio kupiłem w markecie jakąś specjalną rybę, przynętę na kraby. Próbowałem coś złapać na tą rybę, nie złapałem żadnego kraba. Kiedyś łapałem na kurczaki i naprawdę tych krabów nałapałem sporo. Także flądrę i kraby będę dziś łapał na kurczaka. Co wam chcę jeszcze powiedzieć, to e, zaczynając od początku, to tutaj mam licencję. Licencja e, na słono, na ocean po prostu, e, kosztuje trzydzieści dolarów, to jest ze stemplem na Salomony. Bez stempla na Salomony jest to chyba sześć dolarów taniej, więc warto zapłacić te sześć dolarów więcej i mieć możliwość łapania tych Salomonów. Oczywiście wszystko jest kontrolowane. Tutaj na przykład jak złapię Chinook Salmon, muszę wpisywać datę, gdzie go złapałem. Jest jeszcze Line Cod, halibut i Chinook Salmon. Ogólnie w, e, ogólnie w oceanie można praktycznie łapać wszystko. Są jakieś gatunki ryb, które są chronione po złowieniu, trzeba je od razu wypuścić, także jest ich dość dużo. E, jest trochę dużo też do przestudiowania i zapoznania się, ale e, praktycznie, tak jak wam mówię, można łapać tu wszystko. Na przykład cztery kraby dziennie na osobę można brać, e, można łapać na dwie klatki. Można, łapa, można wyławiać z oceanu, no nie wiem, różnego rodzaju muszle, można wyławiać ostrygi, można łapać chyba też jakieś ośmiornice, czy to są jakieś kalamary, nie wiem, ale na przykład te ośmiornice można łapać tylko ręcznie, nurkując, więc tak to wygląda. I tak jak wam mówię, wszystko jest kontrolowane i ze wszystkim trzeba się zapoznać. I, i no to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Idę, zaraz zarzucam. Nie obiecuję, że coś złapię, ale zobaczymy, może mi się coś uda złapać. Tak jak mówię, wszystko co w, w oceanie, e, uwielbia kurczaka. Będę dzisiaj e, jako przynęty używał kurczaka. E, spróbuję złapać coś na, e, spróbuję złapać jakąś flądrę, będę łapał na grunt. Tak też robili ci Ruski. I teraz ogólnie zaczyna się przypływ i właśnie te kraby łatw, podobno lepiej biorą kraby właśnie jeśli jest przypływ, nie odpływ. Więc teraz właśnie jest ten przypływ i dosłownie fajnie mam, bo bardzo bliziutko idę, idę na pomosty i zarzucam. Patrzcie, pokażę wam, jak mam blisko. Tutaj wychodzę z garażu.
Z naszego budynku dosłownie kilka sekund już mamy palmy. <laughs> Już jesteśmy nad oceanem, także naprawdę pod tym względem miejscowa jest naprawdę spoko. I idę tam na pomost. Wow. Dobra, słuchajcie, tutaj mam klatkę, jest to taka zwykła klatka, ona kosztuje chyba, nie wiem, trzydzieści dolarów, ale są takie klatki naprawdę fajne, porządne, kwadratowe, całe ze stali. Tam są takie drzwiczki, kraby jak wejdą, to już nie wyjdą. Te są, tak jak powiedziałem, takie zwykłe, często z nich foki. Jest tu w terenach dużo fok, foki z, z nich kradną przynęty. I zaraz, poczekajcie. Tu jest taki koszyczek, nie wiem, czy będzie widać, tak? Powinno. Mam tu kurczaka. Zaraz wam pokażę. Włożę tu kawałek kurczaka do koszyczka. Cyk. Cyk. No i dobra. Wrzucam klatkę. Jedna klatka zarzucona, to samo zrobię z drugą klatką. Po godzinie je wyłowię, zobaczymy, czy coś się złapie. Tutaj jest mój pomocnik. Co będziemy robić?
Ej, co ty zrobiłeś?
No wrzuciłem klatkę.
Ale już nas ją zgała?
To jest sznureczek, tak? Pływa. Klatka jest we wodzie. Gdzie chcesz ją wrzucić?
Tam.
No to wrzucę.
Teraz trzymasz
Trzymam sznurek. Mocno. Pięknie. Patrzcie, wyciągnąłem klatkę dosłownie po dziesięciu minutach. I na kurczaka jest już jeden krab. Jest to, e, nazywa się on Red Crab. Jeszcze jest drugi rodzaj, nazywa się Dangerous Crab. I teraz muszę tylko sprawdzić, zmierzyć go. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, tylko wyjmę go z klatki. I zmierzę go i sprawdzę, e, bo jest tak, że mężczyzn, mężczyzn można brać, kobietki trzeba wypuszczać z powrotem, e, niezależnie od rozmiaru. Poczekajcie, go wyjmę. Żeby mi nie uciekł.
Każdy mój klatę. Każdy mój klatę.
Takiego mamy, mały, jest mały, to jest to mały krab. Zaraz go zmierzę. I tu jest właśnie taka miarka. I tutaj Red Crab Kanada sto piętnaście milimetrów musi mieć. Wkładam go w miarkę i ma mniej jak sto piętnaście milimetrów. I mógłbym go wziąć, bo jest to e, mężczyzna. Mógłbym go wziąć, jeżeli by był wymiarowy, ale sprawdzam go właśnie miarką i jest mniejszy, ma mniej jak sto piętnaście milimetrów. I jest tutaj jeszcze, e, poczekajcie, gdzie tu mam? E, tu jest Red, Washington, Kanada, e, Dangerous Crab, e, powinien chyba mieć sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, są one większe, ale w każdym bądź razie tego muszę wypuścić, bo jest za mały. Patrzcie to, właśnie złapałem piękną flandr-, flądrę i właśnie na kurczaka. <laughs> Tak jak wam mówiłem, wszystko tu w oceanie uwielbia kurczaka. I nawet jej nie będę brał, słuchajcie. Mógłbym ją wziąć. Po prostu ją wypuszczę. Także krab i flądra jest. Można łapać jeszcze dużo innych pięknych ryb tutaj, naprawdę. Patrzcie to, praktycznie co rzut, co rzut mam rybę. Nie są one duże, ale kolacja by była. Następna flądra. I sami możecie zobaczyć, że łapię na kurczaka. I tą też wypuszczę. Po prostu łapię je, żeby wam pokazać. Dobra, my już jesteśmy po połowach. Idziemy do domku, tak? Co złapaliśmy?
A, Fil i kawa.
Tak, jednego kraba i kilka rybek, tak? Ale nie mamy nic. Wszystko zostało wypuszczone. Co będziemy jeść na kolację? Kraba czy, <laughs> czy rybkę?
Klaba.
Kraba. Następnym razem, tak? Dobra.